Rozmawialiśmy.
O tym zaraz, po kolei. Początek pięknej przyjaźni to bardzo odległe czasy.
My się znamy od końca lat 70.
Leszek Miller i Aleksander Kwaśniewski byli wówczas sąsiadami z jednej klatki.
Wpadaliśmy do siebie na wódeczkę od czasu do czasu też.
Ale to jeszcze małe piwo, bo dwie rodziny łączyło dużo więcej.
Piękna, mądra kobieta, córka Aleksandra Kwaśniewskiego, była noszona przeze mnie na rękach.
To niestety dosyć niebezpieczny temat, bo akurat na ślub pięknej i mądrej kobiety Leszek Miller nie został zaproszony. Różnie to odebrano, a może przyczyna była bardzo prosta.
Kiedy mój syn, dawno temu oczywiście, się żenił, to prezydent Kwaśniewski też nie był zaproszony. Tak się chyba składa, że jak nasze dzieci wychodzą za mąż albo się żenią, to nasza przyjaźń jest szczególnie szorstka.
To określenie cały czas wraca, odkąd pierwszy raz pojawiło się publicznie.
Jak Państwo się domyślają, to jest prawdziwie męska przyjaźń, a więc nieco szorstka.
Przyleciał do niego na mycie. Oczy zamknięte, a blues ma robotę.
Były więc okresy naprawdę szorstkie, byli inni przyjaciele.
Daje mi pan prawo, które odebrali mi moi niedawni przyjaciele.
Ale w końcu wszystko zawsze wracało do normy.
Miałem sen, kiedy syn marnotrawny, który odszedł, wraca do rodziny.
Po jednym spotkaniu, po jednym skoku w bok jeszcze nie należy wyciągać pochopnych wniosków. To jest solidny.